Wracając tutaj do tematu twojego nowego partnera, e, Krzyśka, z tego co mi wiadomo, to wy znacie się już od wielu, wielu lat, wręcz chodziliście razem nawet do szkoły, dobrze mówię?
Nawet do jednej klasy.
Dokładnie. No i teraz pytanie, co się stało, że ta miłość wybuchła nagle, a nie wtedy, te x lat temu?
Ojej, takie jest życie. Życie pisze różne scenariusze. Czasami, widzisz, trzeba poczekać dwadzieścia lat na to, żeby, żeby coś się obudziło w człowieku. E, Tak naprawdę chyba my się spotkaliśmy po prostu w takim momencie swojego życia, gdzie ja już byłam dojrzałą kobietą, on był dojrzałym mężczyzną. Gdzieś tam w naszych związkach coś się nie do końca układało. I może zaczę- u nas się zaczęło to bardziej od takiego podejścia, wiesz, przyjacielskiego. No, tak jak się znaliśmy, po prostu pogadaliśmy szczerze, ym, wspieraliśmy się wzajemnie, a od przyjaźni do miłości jest bardzo krótki kroczek i krótka droga i stało się. Po prostu zakochaliśmy się w sobie i jestem szczęśliwa teraz.
To pytanie, czy pamiętasz ten moment, kiedy pierwszy raz y, poczułaś motylki w brzuchu i być może przeszłaś z tego stanu friend zone do tego stanu miłości?
O, można powiedzieć, że pamiętam, że pamiętam. Nawet pamiętam, kiedy mm, tak napisałam pierwszy raz. Powiedziałam mu to, ale to już jest moja tajemnica. Tak.